Wybieramy najciekawsze tematy, prostujemy fakty, odzieramy z tajemnic bohaterki i bohaterów. Kaliski Podcast Historyczny to projekt Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Adama Asnyka, skierowany do wszystkich zainteresowanych dziejami ponoć najstarszego miasta w Polsce.
Kaliski Podcast Historyczny, odcinek pierwszy. A ponieważ jest to pierwszy odcinek, więc chyba muszę wytłumaczyć, czym się będziemy zajmować. I jak sam tytuł wskazuje, będziemy się zajmować szeroko rozumianą historią Kalisza i ziemi kaliskiej. Użyłam liczby mnogiej, dlatego że nie będę sama. W każdym odcinku będzie ze mną zaproszony gość. I dzisiaj jest ze mną Mariusz Kurzajczyk. Cześć, Mariusz.
Cześć, dzień dobry.
Mariusz jest dziennikarzem piszącym na łamach Ziemi Kaliskiej już od wielu, wielu lat o historii Kalisza, ale nie tylko Kalisza. Jesteś wielkim pasjonatem historii kościelnej wsi, w której mieszkasz. Chyba to nie tajemnica, możemy to zdradzić. Prezesem kilku szacownych towarzystw, sportowcem, ale nie o sporcie dzisiaj będziemy mówić, chociaż mam już, mam już pomysł na podcast, na odcinek sportowy i nawet wiem, o czym będziemy mówić, ale to w przyszłości.
Wyjątkowo.
Także na pewno Cię tu jeszcze zaproszę. Dzisiaj będziemy mówić o jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i o wydarzeniach tutaj w Kaliszu. Ale Mariusz, zanim się skupimy na tym, co się działo bądź nie działo w Kaliszu i na kontrowersjach, bo umówiliśmy się, że będziemy o kontrowersjach mówić, to cofnijmy się do roku tysiąc dziewięćset czternastego. Bo to jest ciekawy rok w kontekście w ogóle sceny politycznej Europy. No nie ma Rzeczypospolitej na mapach Europy, ale po raz pierwszy nasi zaborcy stają po różnych stronach barykady.
No dzieje się generalnie tak, jak z naszej oceny teraz, bo to wcale, wcale takie zabawne nie było, ale, ale, <laughs> ale generalnie to było zabawnie, bo byliśmy ponad sto lat, znaczy to różnie, tak, bo niektórzy twierdzą, że, od, że pod zaborami to w sumie byliśmy od powstania listopadowego, jeszcze inni, że dopiero lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, inni jeszcze, że od trzeciego rozbioru, ale byliśmy bardzo długo, tak, ponad sto lat pod zaborami i w czternastym roku znaleźliśmy się pod okupacją. Trudno powiedzieć, czy nasza sytuacja się zmieniła na lepsze, raczej nie. Nie było to taka okupacja jak w czasie drugiej wojny światowej, bo no był tam ten gubernator niemiecki, był jakiś tam zarządca powiatowy, który wydawał, Han chyba się, o ile dobrze pamiętam, nazywał, zresztą potem się spolszczył, bo z Polską, z Polką chyba w Krotoszynie osiadł.
Mhm.
I, i został w, w okresie międzywojennym w Polsce. No i oni tam wydawali różne rozporządzenia, głównie zajmowali się ściganiem rosyjskich szpionów i ustaleniem różnych cen na towary, bo tak w Niemczech zawsze było. Tym się zresztą kongresówka różniła od zaboru pruskiego, że u nas był wolny rynek, przynajmniej od reform Stołypina, a Prusacy musieli mieć stałe ceny w całym państwie. I on, i on też się tym zajął tak, że <laughs> Ordnung muss sein.
No, porządek musi być. Tak.
Także, no ale jakoś kaliszanie tego specjalnie nie odczuwali, no bo może poza tym, jak wspomniałeś o sporcie, że regularnie odmawiali, właśnie ten Han odmawiał wznowienia działalności towarzystw polskich sportowych.
Mhm. To jest ten y, też czas, y, kiedy właściwie Kalisz no, dźwiga się po zniszczeniach y, sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Taki dosyć trudny y, czas, bo z jednej strony odbudowa, y, z drugiej strony no, miasto ma mnóstwo problemów. Y, to jest problemy związane między innymi z bezrobociem, y, ale mm, przychodzi rok tysiąc dziewięćset osiemnasty y, i chyba coraz częściej staje się jakby jasnym, że no, wojna zmierza ku końcowi, że właściwie już wszystkie strony są zmęczone i tylko trzeba wyczekiwać tego momentu, kiedy tak naprawdę nastąpią, nastąpi porozumienie i zakończenie wojny. Ja pozwolę sobie zacytować fragment wspomnień Stefana Rydzewskiego. Te wspomnienia dostałam od jego wnuczki pani Heleny Radziłowicz. Stefan Rydzewski był członkiem Straży Obywatelskiej, do tej straży za chwilkę wrócimy, ale co on pisze o tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Kaliszu? Cytat. Wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego dał się odczuć pewien powiew dziwnych, szeptanych wiadomości z różnych frontów, często ze sobą sprzecznych. Nastał czas gorączkowego oczekiwania na ważne wypadki. W tym to czasie przybył z Warszawy tajny wysłannik. Bezzwłocznie zostało zwołane tajne zebranie z kilkoma znacznymi obywatelami miasta i delegatami Polskiej Organizacji Wojskowej celem wysłuchania wiadomości i zaleceń przywiezionych z Warszawy. Wiadomości były bardzo pocieszające, gdyż w krótkim czasie spodziewane jest załamanie się państw centralnych. Nakazem chwili jest przystąpienie do organizowania się i zbrojenia w ramach organizacji P O W i powołania wzorem Warszawy Straży Obywatelskiej.
Jeżeli pozwolisz, tylko się wtrącę na chwilę, taka mała dygresja, bo, bo jak mówimy o czternastym roku i osiemnastym, no to wypada, wypada chociaż, no nie wiem, pięć zdań powiedzieć o roku szesnastym, bo tam wydarzyły i siedemnastym może, tak?
Mhm. Mhm.
Bo wydarzyły się, to, to były dwa bardzo ważne wydarzenia. Pierwsze, no to był słynny akt piątego listopada, tak, cesarzy, yy, o, o, o tym, o wskrzeszeniu państwa, państwa polskiego.
Mhm.
Powstała Rada Regencyjna, która no, była uważana za, za, za polski rząd w jakimś sensie, tak? Była tymczasowa Rada Stanu, została powołana. Tutaj warto o niej wspomnieć, dlatego głównie ona tam władzy żadnej dużej nie miała, ale na jej czele stał Wacław Niemojowski, właściciel Marchwacza, kaliszanin, tak?
Mhm.
Potomek tych Niemojowskich z powstania listopadowego, czyli warto o nich wspomnieć. Ale jeżeli chodzi o taką światłą część społeczeństwa, to do nich dotarło to w tym właśnie w listopadzie szesnastego roku, że coś się zaczyna dziać. Pamiętam, gdzieś w jakichś wspomnieniach czytałem o mszy, która się odbyła u świętego Mikołaja wtedy. Przypomnę, że proboszczem był Jan Sobczyński, słynny proboszcz i historyk. I tam no, cała inteligencja kaliska się zebrała. Ogłoszono, tak, przeczytano ten akt, zakończono.
Jest nawet takie zdjęcie właśnie chyba z odczytania tego aktu, często reprodukowane.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Tylko ono już nie było w kościele, tylko chyba przed starostwem dzisiejszym, tak?
Mhm. Tak, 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 tak.
Czyli tam, gdzie gubernator, ale co najważniejsze, słuchajcie, że to, to nie było tam tego piątego listopada, tylko na miesiąc później, już no, kilka tygodni później w każdym razie, bo to wtedy wieści tak szybko się nie rozchodziły, ale co najważniejsze, bo to był taki, dlatego uważam, że o tym warto wspomnieć, nie dlatego, że był ten akt, ale to, że wtedy na tym budynku gubernatora zawieszono flagę z polskim orłem, a ci ludzie, co tam stali, to zaśpiewali, no można powiedzieć, że ówczesny hymn, tak?
Mhm.
Boże coś Polskę, napisany na cześć Aleksandra Pierwszego, ale uważany był przez cały dziewiętnasty wiek i aż do czasów praktycznie do lat trzydziestych w Polsce za, za taki nieoficjalny hymn polski. Odśpiewali ten hymn, który notabene pruska orkiestra zagrała. <laughs> Także działo się już ciekawie w tym, w tym szesnastym roku, a potem siedemnasty ważny jest, bo, bo wszyscy się na to powoływali. No, czy o orędzie Wilsona, tak? I tam punkt chyba trzynasty dotyczący Polski, ponieważ państwa centralne, gdy mówimy o tym listopadzie osiemnastego roku, to rząd niemiecki, nowy rząd niemiecki, taki rewolucyjny już właściwie, zaakceptował te czternaście warunków Wilsona. Powiedział, to my się poddajemy i akceptujemy te czternaście warunków. Czyli zgodził się na to, że będzie Polska.
Mhm. No właśnie, czyli coraz, coraz bardziej wiemy, że ta Polska powstanie. Pytanie w jakim kształcie, a to się rozstrzygnie dopiero za dwa lata, za dwa, trzy lata, od wydarzeń, o których będziemy dzisiaj mówić. No ale nadchodzi listopad tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ja wspomniałam przed chwilką o tej Straży Obywatelskiej, bo nie wiem, czy się zgodzisz, czy nie, ale wśród historyków piszących właśnie o tym czasie w Kaliszu panuje takie przeświadczenie, że jakby wszyscy ponad podziałami postanowili dogadać się i zadbać o bezpieczeństwo Kalisza. Jakby przełożyć takie niesnaski panujące między różnymi organizacjami działającymi w naszym mieście, oczywiście nielegalnymi, i dla wspólnego dobra wspólnie walczyć o wyzwolenie Kalisza. I też Straż Obywatelska miała, czy właściwie Kaliszanie nauczeni tym doświadczeniem sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, jakby postanowili tym razem zadbać nieco o bezpieczeństwo swojego miasta.
No tak, Straż Obywatelska powstała jeszcze jako ta organizacja konspiracyjna, tak?
Mhm.
Chociaż to tak w cudzysłowie powiedzmy sobie szczerze, bo nikt tam specjalnie ich nie ścigał, ale a przede wszystkim nie ogłoszono, że, że ona jest, bo tak naprawdę chyba dopiero jedenastego listopada na posiedzeniu Rady Miejskiej ogłoszono, że powstała Straż Obywatelska. Ona już była wcześniej przygotowywana i chyba rzeczywiście tak było, że, że dogadały się, no nie wiem, czy różne siły, raczej różni ludzie, którzy coś mieli do powiedzenia w mieście.
Mhm.
No bo o co chodziło? No oczywiście wyjadą wojska niemieckie, które do tej pory, czym się zajmował ten garnizon niemiecki w Kaliszu? No przede wszystkim pilnowaniem porządku, tak? Czyli w jakimś sensie rolę milicji też spełniał codziennie, aż do jedenastego, jeszcze jedenastego listopada patrole niemieckie chodziły po ulicach miasta. <clears throat> Także chodziło o to, no wiadomo, wychodzą Niemcy i, i hulaj dusza piekła nie ma, tak? Wszyscy się bali, że, że przede wszystkim nagle będą jakieś zamachy na własność, na, na życie ludzi, zwykłe bandyctwo może wyjść. I temu przede wszystkim miała służyć ta Straż Obywatelska, czyli takie niepokojowe przejęcie władzy, tylko zapewnienie spokoju publicznego w mieście.
Tak, zanim po prostu ukształtują się władze miejskie, zanim się zostanie wprowadzony taki porządek, więc na ten czas tutaj nad tym bezpieczeństwem miasta właśnie miała czuwać Straż Obywatelska, która rozwiązała się chyba w początkach tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku.
Tak, tak, tak. No już generalnie nie funkcjonowała, bo, bo już od końca listopada były właściwie władze wszelakie w Kaliszu.
Mhm. Mhm. Mhm.
jedenastego listopada już Rada Miejska była, tak? Burmistrz Bukowiński znowu wrócił.
No właśnie, ale właśnie, co się dzieje jedenastego listopada? Bo no, świętujemy e, Narodowe Święto Niepodległości. E, to jest taka data symboliczna, ale tak, ale w Kaliszu, e, w Kaliszu ona jest nie tylko symboliczna, bo myśmy faktycznie wyzwolili miasto, czy przejęli miasto jedenastego listopada.
No i bardzo późno przyjęto, prawda? Ja bym powiedział tak, w jakim sensie?
<laughs>
<laughs> Oczywiście, bo to jest tak jak... No, no właśnie, jak mówimy, wspomniałeś na początku o, o kontrowersjach, bo ja bym powiedział, że takich może nieścisłościach albo, no jak to zwykle bywa, wygrani zwycięzcy piszą historię i, i tak było w tym przypadku.
No wiadomo, że to jest proces. Mhm.
My w dużej mierze o szczegółach tego, co się wtedy wydarzyło, to wiemy z takiej jednodniówki, która wyszła w dwudziestym ósmym roku. Tam dużą część jej to zajmują wspomnienia porucznika Juliusza Ulrycha, który był szefem sztabu wojskowego. No i on jakby tę historię napisał i prawdę mówiąc, no chyba wszyscy albo prawie wszyscy do tego nawiązują. A były tam, no, no były ewidentne jakieś nieścisłości, bo jak zerknąć do dokumentów, to pewne rzeczy wyglądały troszeczkę inaczej. Czyli na przykład sam ten sztab wojskowy, tak, który przez chwilę przejął władzę jako, jako nie władzę cywilną, tylko wojskową, ale, ale generalnie przejął władzę nad miastem, czyli nad wszystkim, co się w mieście działo.
Mhm.
W jedenastym roku to słynne wejście Ulrycha do gubernatora niemieckiego, Leo Sontaga. No i kiedy to się wszystko wydarzyło, tak? W tej jednodniówce Ulrych wspomina, że wieczorem dziesiątego listopada, tak, czyli zaczęło się dziesiątego, się spotkali, to był on, czyli jakby wszystkie środowiska wojskowe.
Mhm.
Było ich wiele, bo warto wspomnieć, bo to jest bardzo ważna rzecz, że ja mówię o tej Radzie Regencyjnej, w ogóle bardzo lubię to, to ciało, bo ona już siódmego października ogłosiła niepodległość Polski, także <laughs> w zasadzie i miała, i przejęła z rąk, co ważne, niemieckich Polnische Wehrmacht, tak, czyli te siły zbrojne.
Mhm.
I porucznik Lasoń został przysłany już dziewiątego listopada. Stwierdził Ulrych chyba, że należy się z nim dogadać. Bardzo dużą część ówczesnych żołnierzy w Polsce, przepraszam, nie w, nie w Polsce, tylko w Kaliszu, stanowili Dowborczycy. Tam się pojawia w jakimś momencie porucznik Bieniecki, notabene kaliszanin, ale to jest właśnie taka ciekawostka, że po rozwiązaniu pierwszego korpusu Niemcy wysiedlili Dowborczyków do kongresówki i bardzo wielu tu na zachód, żeby tam, ponieważ oni tam ze wschodu wielu z nich pochodziło, że nie, żeby nie mieli kontaktów, żeby przypadkiem nie zostali szpiegami rosyjskimi i wielu z nich mieszkało w Kaliszu, także byli, oni byli wtedy konkretną siłą wojskową. No w każdym razie wracając do tego sztabu wojskowego, że powstał ten sztab dziesiątego listopada, no i że rano już tam jedenastego listopada Ulrych poszedł do, do Sontaga i, i ogłosił, że jest sztab wojskowy i przejmuje władzę. Tymczasem, jakby po, popatrzeć na dokumenty, yy, chyba czternastego listopada yy, Ulrych pisał do Warszawy na ten temat i napisał, że jedenastego listopada powstał sztab wojskowy. No po dziesięciu latach zmienił zdanie, przesunął o kilkanaście godzin to powstanie sztabu. No nie wiem, no może chciał, żeby było trochę wcześniej, może się pomylił, no trudno jest powiedzieć, ale to mówię, no jest jakaś nieścisłość. Prawdę mówiąc, nikt nie docieka tak naprawdę, kiedy oni się spotkali, gdzie. Ba, jest taka ciekawostka też związana z samą wizytą u Sontaga. Jeden z historyków ostrowskich <laughs> uważa, że w ogóle to było dwunastego listopada, a nie jedenastego. I myślę, że ma, to nie ma oczywiście żadnych dowodów, bo to badamy po prostu okoliczności tego spotkania.
Mhm.
No możemy sobie gdybać, no ale no dosyć dziwne jest to, nie wiem czy znamienne, ale dziwne na pewno, że tak naprawdę te, te, te kilkadziesiąt godzin od dziesiątego do dwunastego listopada to zostało bardzo w Kaliszu, zostały bardzo mało zbadane przez historyków i jakoś nikt dogłębnie nie usiłował dotrzeć, jak to naprawdę było.
Mhm. Właśnie o tym rozmawialiśmy przed nagraniem, że jakby ten, ten, to wydarzenie jeszcze w historii Kalisza czeka na swojego badacza. Tak naprawdę.
Zdecydowanie, zdecydowanie ktoś się powinien zająć. Zresztą jak już, żeby kończąc z tymi kontrowersjami, no to właśnie, że Według Ulrycha już przed jedenastego listopada były rozmowy z Radą Żołnierską, tak zbuntowanych żołnierzy niemieckich w, w tym, w tym, w tym jego, w jego meldunku, który pisał, on tam wysłał go prawdopodobnie, on jest z trzynastego, wysłał go tak naprawdę czternastego, bo na końcu napisał, pisałem w nocy z trzynastego na czternastego.
Mhm.
To on tam pisał, że dzisiaj rozmawialiśmy i że, czy nie, przepraszam, wczoraj rozmawialiśmy, a dzisiaj wojsko wyszło, tak?
Mhm.
Czyli że dwunastego listopada uzgadniali, a trzynastego wojsko wyszło. No na pewno w, w tym jest jedna rzecz prawdziwa na, na sto procent, pomijając już te daty i godziny, że Niemcy jeszcze stanowili taką siłę, a, a Polacy po prostu nie byli uzbrojeni, przynajmniej do tego stopnia, że pozwolono Niemcom wyjść z bronią.
Mhm.
Także oni, oni wychodzili z Kalisza normalnie uzbrojeni.
Mhm. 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 Chyba najwięcej e, problemów stwarzało, stwarzały oddziały, które zajmowały Szczypiorno. Tam najdłużej.
Znaczy, szczyp, jakby Szczypiorno to była w ogóle druga rzecz, tak?
Oddzielna. Mhm.
Bo tu był oddział, i, i, który stacjonował w Kaliszu, Kaliszem się zajmował. Tu się jakoś dosyć szybko dogadali, zresztą no była ta Rada Żołnierska, która w ogóle powstała w Szczypiornie, ale która objęła władzę w Kaliszu i, i Niemcy zresztą widząc, widząc chyba te nastroje, to dosyć szybko wyszli. A problem ze Szczypiornem był te, też problemem bezpieczeństwa. Tam cały czas byli jeńcy wojenni, bardzo dużo Francuzów, trochę mniej Włochów, nawet jacyś tam Anglicy byli.
Mhm. Tak, bo przypomnijmy, że w Szczypiornie był obóz jeniecki od początku tysiąc dziewięćset piętnastego roku, zorganizowany przez Niemców, nie?
Praktycznie od początku wojny.
Tak. Mhm.
Praktycznie od początku wojny. Tam zresztą ci jeńcy, no było ich na tyle dużo, że zajmowali całkiem sporą część cmentarza, później ukraińskiego.
Mhm.
W latach chyba dwudziestych, trzydziestych oni byli ekshumowani. Uroczyście pamiętam, że Włochów, tak wszystkich, bo ich było pewnie niewielu, wszystkich ich do, do Włoch zabrano. Także ci Niemcy jeszcze tam dłużej zostali w tym Szczypiornie, ale mówię, to też była kwestia jakby organizacji, to tak jak była druga wojna światowa i wchodzili Amerykanie na zachodzie, a jeszcze jakiś czas tych Niemców trzymali, bo oni pilnowali porządków w tych obozach. Po prostu, no żeby, żeby nie doszło do jakichś ekscesów, a nawet zbrodni.
Mhm. Mariusz, wspomniałeś już nazwisko Juliusza Ulrycha, rodzina związana z Kaliszem. Ulrych urodził się w Kaliszu, chociaż wszyscy, nie wiem, chyba wszyscy jeszcze szukają jego aktu urodzenia.
Tak, tak, to kaliska, kaliska rodzina.
Czy już odnaleziono, tak?
Nie, chyba, chyba, chyba kaliska rodzina. Tak, ja,
Rodzina kaliska, tylko nie wiem, czy odnaleziono jego akt urodzenia, bo coś mi się wydaje, że chyba jeszcze wszyscy szukają tego aktu urodzenia, ale być może ktoś odnalazł, także zobaczymy.
no powinno się dosyć łatwo znaleźć, tak, bo to wtedy były chyba tylko dwie parafie i chyba tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć, dobrze pamiętam.
Tylko pytanie, czy był zarejestrowany w tym roku, w którym się urodził.
No to też, ale to, to nie, znaczy można poszukać też pewnie w, w dokumentach szkoły, tak, bo był uczniem gimnazjum, czyli dzisiejszego pierwszego liceum przez jakiś czas, potem go wywalili, bo chyba maturę, o ile dobrze pamiętam, w Krakowie zdawał i tam poszedł na studia prawnicze.
<laughs> Mhm. Mhm.
Zresztą w ogóle do Kalisza potem wrócił nie jako wojskowy i legionista już były, tylko wrócił na aplikację sądową, przyjechał do miasta.
Mhm. Właśnie, członek, tak, członek Polskiej Organizacji Wojskowej, w latach trzydziestych minister komunikacji.
Ciekawa postać.
No właśnie, ciekawa postać, która też chyba czeka na swojego badacza.
No, bo, po, powiem ci, że ja zawsze go bardzo lubiłem jakoś tak, wzbudzał moją sympatię, pewnie przez jego <laughs> zainteresowanie sportem, on zresztą był współtwórcą, niektórzy twierdzą, że, że twórcą Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. W okresie międzywojennym minister komunikacji, a przez jakiś czas też chyba wiceminister spraw wojskowych. Jak niedawno, tak, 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 był bardzo blisko związany, zresztą karierę, no tak jak wszyscy Piłsudczycy, robił, robił karierę po dwudziestym szóstym roku.
Przyjaciel Piłsudskiego, zdaje się, nie?
Przyznam się, że, że, że na tyle mam jakiś sentyment do niego, że, że jak jakiś czas temu byłem w Londynie, to, to zrobiłem sobie taki spacer, bo on po wojnie oczywiście nie wrócił do Polski, bo na pewno by źle skończył.
Mhm.
I mieszkał w Londynie, klepał biedę i pracował najpierw w takim, no, znakomitym, to dzisiaj to jest marka luksusowa hoteli Claridge's, o ile dobrze pamiętam się nazywa, a potem, a potem pracował, był windziarzem w domu handlowym do dzisiaj istniejącym Harrods. I zrobiłem sobie taki spacer, bo to są jedyne dwa znane jego miejsca pracy z okresu powojennego, i zrobiłem sobie spacer. Claridge's jest tam w okolicach Oxford Street po jednej stronie Hyde Parku, a Harrods po drugiej. Także no, parę minut spaceru przez park, jak zmieniał pracę, daleko się nie przeniósł.
Mhm.
Nie wiem, czy to było ważne, czy on gdzieś w okolicy mieszkał. Do tego jeszcze nie doszedłem. No ale życie miał takie, jak, wiele, jak generalnie polska emigracja, tak?
Mhm.
Czyli biedne, ale był zaangażowany w, w polskie organizacje, aktywnie tam działał, pomagał przy tworzeniu Muzeum Piłsudskiego w Londynie, także no na pewno postać zasłużona dla Polski i powinniśmy o niej pamiętać.
Mhm.
Nie pamiętam, kiedyś pisałem, apelowałem, żeby jakąś chociaż tablicę Ulrychowi zrobić przy okazji osiemnastego roku, ale chyba do dzisiaj jej nie doczekał.
Tak, zdaje się, że nie, no ale jeszcze wszystko przed nami. Jeśli ktoś z nas słuchających zechce badać postać Ulrycha, to oczywiście zachęcamy. Sporo materiałów jest, no, dzisiaj to jest Wojskowe Biuro Historyczne, a dawniej Centralne Archiwum Wojskowe, bo swego czasu też gdzieś tam Ulrych był w sferze moich zainteresowań i parę rzeczy, właśnie parę teczek związanych z Ulrychem udało mi się przejrzeć.
No proszę.
No dobra, Mariusz, czyli mamy ten jedenastego listopada, odzyskaliśmy wolność, przejęliśmy władzę. Prezydentem zostaje?
No Bronisław Bukowiński oczywiście. Właściwie nie, nie było innego kandydata.
Mhm.
No można powiedzieć, że w jakimś sensie bohater czternastego roku, bo został zakładnikiem tam po tych wszystkich wydarzeniach tragicznych w Kaliszu, został zakładnikiem niemieckim, wywieziony został do Poznania, także tam innej kandydatury nie było.
Mhm.
No przypomnę, że był, był cały czas burmistrz w Kaliszu, który był komisarycznym, czyli zresztą to Polak był, Prądzyński, jak dobrze pamiętam, się nazywał.
Mhm.
Ale to on natychmiast zrezygnował i właśnie to, no, dla, dla, dlaczego ten jedenasty jest ważny dla nas? No bo właśnie tego jedenastego na sto procent co się odbyło? Odbyło się po południu pierwsze posiedzenie Rady Miejskiej.
Mhm.
Zwołane, już nie pamiętam, czy to Karol Wyganowski, czy to prezydium, bo takie było prezydium Rady Miejskiej, zwołało te, to posiedzenie i ogłosiło, że właśnie jesteśmy już w wolnej Polsce.
E, tak, bo informacje o tym znajdziemy skądinąd na łamach Gazety Kaliskiej. To właśnie, że się... Tak.
trzynastego chyba napisała o tym Gazeta Kaliska, o ile pamiętam, dwa dni później.
Mhm.
Zresztą to było pierwsze wydanie po tym jedenastym. Także Rada Miejska ogłosiła, no, swój tam komunikat wydała też ta, ta komenda wojskowa. Notabene były takie czasy, że tam jak poczytamy, to niektóry może nóż się w kieszeni otworzyć, bo na przykład jest tam mowa o tym, że to będzie Polska Rzeczpospolita Ludowa i ludu pracującego miast i wsi. No, tak się akurat składa, że te wszystkie siły, które te wojskowe, nie mówię o Radzie Miejskiej, które rządziły wtedy Kaliszem i, i dużą częścią Polski, to były związane z P P S-em, no także nic dziwnego.
Mhm.
To były takie nawiązania nie, nie komunistyczne absolutnie, ale takie właśnie, zresztą rząd Moraczewskiego, prawda, który pierwszy powstał, to były takie rządy trochę rewolucyjne.
Mhm. Mhm. E, tak już kończąc powoli, po listopadzie przyjdzie grudzień e, i przysięga Batalionu Pogranicznego i pójdziemy wspierać e, walczących Wielkopolan. Mam na myśli tutaj powstanie wielkopolskie. E, i, a potem e, Kaliszanie wstąpią do oddziałów walczących w wojnie polsko-bolszewickiej, no wojnie o granicę
No trochę, ja bym powiedział, trochę tych wojen było więcej, tak, bo już w dziewiętnastym roku, gdzie z Czechami walczyliśmy, z Ukraińcami, tak już trochę zapomniane są wojenki, ale też Kaliszanie, obywatele kaliscy, czyli raczej zamożni mieszczanie w tym uczestniczyli.
Rzeczypospolitej. Tak, bo jeszcze, no jeszcze po drodze w dziewiętnastym roku, tak, tak, tak.
Zresztą wzięliśmy, Kaliszanie wzięli udział w Powstaniu Wielkopolskim, ale wcześniej trzeba przypomnieć, że ta granica, mimo że, że to był, była okupacja niemiecka w Szczypiornie, między Szczypiornem a Skalmierzycami, ta granica ona cały czas funkcjonowała, bo to jest tak, że kongresówka znalazła się pod okupacją i ona cały czas funkcjonowała jako taki osobny organ.
Która powiedzmy gdzie przebiegała. Mhm.
I za tej granicy, to, to cały czas była granica, cały czas był posterunek graniczny i gdy w Kaliszu wybuchła, wybuchała niepodległość, to z drugiej strony granicy, ze Skalmierzyc, z Ostrowa, nawet tam z, z, jeszcze gdzieś tam z okolic Ostrzeszowa, całkiem sporo ludzi przeszło tutaj chętnych, chętnych do wojaczki.
Mhm. Przedzierało się do Kalisza. Mhm.
I oni też stanowili część tego bat- batalionu pogranicznego, nie tylko Kaliszanie.
Mhm.
Dobrze, Mariusz, myślę, że możemy tutaj postawić te przysłowiowe trzy kropeczki. Tak jak powiedziałam, ja jeszcze na pewno zaproszę Cię do jakiegoś odcinka, w którym będziemy mówić o historii kaliskiego sportu, bo jakby jesteś Sherlockiem Holmesem kaliskiego sportu i rozwiązujesz różne sportowe zagadki i wyjaśniasz i prostujesz pewne fakty w historii kaliskiego sportu.
Próbuję.
Także za dzisiaj bardzo serdecznie Ci dziękuję za to, że przyjąłeś zaproszenie do premierowego skądinąd odcinka.
Dziękuję bardzo, miło było. Fajnie.
Kaliski Podcast Historyczny, odcinek pierwszy. Mariusz Kurzajczyk, Monika Waliś. Do usłyszenia.
Do widzenia.